Chcesz, to będzie Ali Bashir. Myślałem, że to są żarty, tak? To, że James zgodził się tu przylecieć, było dla mnie naprawdę wielkim zaskoczeniem.
I to, co zauważyłem, luz, uśmiech, muzyczka puszczona, bajerka.
Cieszę się, że boks olimpijski odnosi takie sukcesy.
Gala Hero Boxing Fighters 3 Jungle już 31 października w Tarnowie. Wydarzenie, którego nie możesz przegapić. Walczymy dla Krystiana. Czołem brygada, Karol Garncarz z tej strony w samym sercu Tarnowa, Global Boxing Tarnów, trener Aleksander Maciejowski obok mnie. Cześć, trenerze.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich.
Spotykamy się nie bez powodu, bo powód jest naprawdę solidny. Trwa kurs trenerów Global Boxing, kolejny, który jest tutaj organizowany pod twoim okiem. No ale mamy gościa specjalnego, bo przyjechał James Ali Bashir, były trener m.in. Aleksandra Usyka czy Władimira Kliczki, naprawdę postać nietuzinkowa światowego boksu. Masa podopiecznych, widzę dobra atmosferka, chęć rozwoju. Proszę opowiedzieć troszkę, jak to wygląda.
Powiem tak, idea taka powstała, kiedy no teraz social media są tak popularne bardzo, że obserwowałem, mam bardzo dużo obserwujących osób z branży fitness. Widzę, że boks mocno wchodzi w branżę fitness i widzę trenerów personalnych, którzy gdzieś tam próbują swoich treningów wprowadzać, do swoich treningów wprowadzać treningi bokserskie. Bardzo mi się to podoba, bardzo się cieszę, że boks, który był niegdyś kojarzony troszeczkę jako ten sport wyczynowy w latach wcześniejszych, tak, gdzie ta rywalizacja sportowa była, dzisiaj jest to fajną formą rekreacyjną, tak? Dużo osób przychodzi na siłownię, do klubów bokserskich trafiają, trenując sobie rekreacyjnie. Na fitnessach praktycznie teraz każdy klub fitness, widzę, ma worek wywieszony bokserski, gdzie można sobie potrenować. Mało tego, trenerzy personalni gdzieś tam zaczynają się bawić ten boks i nawet dla prostej rozgrzewki, tak, tego swojego klienta czy panią klient prowadzą, gdzie przyszedł mi taki pomysł, dlaczego nie takich ludzi, nie tylko tych, którzy będą chcieli prowadzić dzieci i młodzież do rywalizacji sportowej, dlaczego też nie przeszkolić takie osoby. I pierwszy kurs był skierowany właśnie do takich osób, do tych osób, którzy sobie gdzieś tam chcą w jakikolwiek sposób nabyć tą wiedzę typowo bokserską, tak? Typowo. Jest to takie pierwsze takie ABC, tak? Skierowałem to do trenerów personalnych, aby nauczyli się, aby troszkę poznali tego wszystkiego, tak samo jak trenerzy motoryczni, którzy często robią świetną robotę, ale mimo wszystko troszeczkę brakuje im wiedzy tej typowo bokserskiej. Dlatego pierwsza edycja była skierowana do nich i muszę powiedzieć szczerze, że odbiór był bardzo fajny. Zgłosiło się ponad 30 osób.
Jednym ze szkoleniowców był Piotrek Wilczewski, byłem ja, był Rafał Faliński jako trener przygotowania motorycznego. Był świetny odbiór i przy pierwszej edycji był szef Global Boxing, pan Mariusz Kołodziej, który również to obserwował z boku, również to zobaczył. I po tej pierwszej edycji, po tym sukcesie pierwszej edycji postanowiliśmy iść dalej. Robimy następną edycję. Tuż po edycji pierwszej rozmawialiśmy z panem Mariuszem Kołodziejem, który był bardzo zafascynowany tą ideą. I od żartów, dosłownie, no to był żart, tak, jakiś ten, że fajnie by było sprowadzić tutaj jakiegoś szkoleniowca z zagranicy, tak. Powiedziałem, fajnie by było może jakiegoś związanego z Global Boxing, który był związany tam w Stanach, w Nowym Jorku z
No właśnie, bo to początki Global Boxing to nie jest stricte polski produkt, to zza oceanu przyszło, tak? Bo początki są w Nowym Jorku?
Tak, w 2009 roku powstał Global Boxing w New Jersey, w North Bergen. Jego założycielem jest pan Mariusz Kołodziej. I do Polski, dzięki temu, że pan Mariusz pochodził z Polski, pochodził tutaj z naszych rejonów, tak, rzeszowianin, pierwszy klub powstał w Dzierżoniowie u Piotrka Wilczewskiego, którzy zawodnicy, tak, Kamil Łaszczyk, Mariusz Wach, Patryk Szymański, Patryk Majewski byli związani.
Do dzisiaj widzę, że chyba na drzwiach jest cały czas szyld Global Boxing, nieraz na relacjach.
Tak. I dlatego myśmy byli drugim klubem, który powstał w Polsce. I stąd taka idea. I tak jak my, wracając do tego, jak od żartu powiedziałem, że może któryś z trenerów, bo Piotrek Wilczewski był na pierwszej edycji, człowiek związany z Global Boxing, więc mówię, no to jak już zagraniczny, to może ktoś związany z Global Boxing tam w Nowym Jorku, tak, zagraniczny trener. No i pan Mariusz mówi, że chcesz, to będzie Ali Bashir. Myślałem, że to są żarty, tak? Ja mówię, no pewnie, żebyśmy chcieli. Telefon i nagle tak, <laughs> ja mówię, to było coś niesamowitego, naprawdę, coś niesamowitego, że nawet nie to, że pan Mariusz zadzwonił do Bashira, to że to okej, no znają się, tak, wiele lat James był związany z Global Boxing, ale to, że James zgodził się tu przylecieć, było dla mnie naprawdę wielkim zaskoczeniem.
Let's go.
No to nie, że ktoś tam coś obiecuje, że a to może, to nie. Jest pomysł, jest realizacja.
<coughs> Powiem tak, mi się wydaje, że u profesjonalnych ludzi to po prostu wygląda, że doceniają raz, że ktoś na przykład chce ich zaprosić, że ktoś chce ich wysłuchać, poznać jego doświadczenie i tak dalej, a jeśli wszystko jest dobrze klepnięte, no to po prostu walizka i lecimy. Ja też się bardzo cieszę, że trener Bashir tutaj jest w Tarnowie i to, co zauważyłem, luz, uśmiech, muzyczka puszczona, bajerka, gdzieś tam jakieś, wiesz, shadow boxing cały czas gdzieś cwaniakuje tak zabawnie, ale naprawdę dobry flow. I o to się go pytałem też, czy podopieczni, czy ci trenerzy, którzy tutaj biorą udział w tym kursie, czy chcą go słuchać, czy chcą się uczyć. Powiedział, że jak najbardziej tak.
Byłem zachwycony wczorajszym dniem, dlatego że ja dzisiaj przewidziałem zajęcia dla trenera, a wczoraj prowadziłem ja zajęcia, ale powiedziałem, że jeżeli coś zauważy i będzie chciał się wtrącić, kiedy ja prowadzę zajęcia, mówię to bardzo proszę, żeby to zrobił, tak? Powiem, że w bardzo fajny sposób. To nie było przerywanie mi na zasadzie takiej, że coś źle robisz, coś źle ten, nie. Wchodził i wprowadzał swoje ten, od razu widział, od razu mówił, tak? Widać, że to jest europejski styl, tak? A my tu po amerykańsku robimy tak i tak, że świetnie wczoraj to wyszło naprawdę i dlatego z tych godzin, które żeśmy przedyskutowali z trenerem, ile on tu ma robić, robimy troszeczkę większy ten, dajemy większą możliwość poznania tej szermierki boksu amerykańskiej i będzie on tu miał znacznie więcej zajęć niż było planowanych i powiem szczerze, że jest bardzo zachwycony tym, że może się dzielić wiedzą swoją.
No to czyli zakładam, że nie jest to ostatni raz, kiedy przyjeżdża tutaj, skoro wszystko idzie w takim dobrym kierunku.
Tak było rozmawiane z panem Mariuszem. Powiedzieliśmy, poczekajmy, zróbmy to teraz, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Ja powiem szczerze tak, ja trenera widziałem, będąc w Global Boxing tam w Nowym Jorku, widziałem na sali bokserskiej, gdzie pracował z zawodowcami, tak? Pracował tam z tymi wszystkimi amerykańskimi zawodnikami. Ja go tu ściągłem jako oczywiście taką postać gościa specjalnego, ale też szkoleniowca, bo takiego warsztatu pracy, jak on pracuje w grupach dużych, tak, takich jak prowadzi ten, to nie widziałem, ale po wczorajszym jestem naprawdę zachwycony tym. Jestem zachwycony i mówię już, pisałem wczoraj do pana Mariusza Kołodzieja, że i myślę, że to nie jest ostatnia edycja z Jamesem i to nie jest ostatnia edycja z trenerem z zagranicy. Mamy plan.
Olku, jest jeszcze jedna kwestia, bo widziałem na profilu Global Boxing, że też planowany jest wyjazd do macierzy, że tak powiem, czyli właśnie jakiś obóz w Nowym Jorku, tak? Jest na to pomysł?
Tak, mamy plan taki, żeby na wiosnę zrobić szkolenie trenerów właśnie tam w Nowym Jorku. Byliby dwóch polskich trenerów i do tego jeszcze trenerzy tam na miejscu w Nowym Jorku, między innymi właśnie James Ali Bashir. Mogę po części, albo jeszcze nie, może nie zapyszajmy, może raczej nie w formie zapyszania, tak, bo rozmowy już trwają, ten będzie top trener, naprawdę top trener.
Polski boks, w jakim miejscu jest teraz, jak widzisz to z boku, Olku?
Powiem tak, byłem zafascynowany przez pewien czas boksem zawodowym, tak? Boksem polskim zawodowym, gdzie Krzysiek Włodarczyk, gdzie Krzysiek Głowacki zdobywali mistrza świata. Dzisiaj Michał Cieślak, tak, mistrza Europy. Byłem bardzo, cieszyłem się, że mamy takich mistrzów, a gdzieś tam ten boks olimpijski troszeczkę był z boku. Dzisiaj jest bardzo fajnie. Cieszę się, że boks olimpijski odnosi takie sukcesy.
Wróciła liga.
Proszę? Wróciła liga, tak, wróciła liga bokserska, gdzie no, wiele osób nie wierzyło, że to powróci.
Wróciła liga.
Grzesiek Nowaczek, tak, prezes Polskiego Związku Bokserskiego, prześwietna robota. Naprawdę, proszę zauważyć, że idą sukcesy, pojawiają się świetni partnerzy, świetni sponsorzy do tego, tak, gdzie brakowało troszkę tych pieniędzy w boksie, bo brakowało, tak. A teraz mówię, są sukcesy, jest pieniądz, pieniądz jest sukces, tak? Naprawdę robota, ja z wielkim optymizmem patrzę na następne igrzyska, z wielkim. To nie będzie tylko Julka, Julka będzie miała złoto, ale naprawdę będzie top, będzie top.
Trzymamy kciuki w takim razie, żeby tak było. Trenerze, widzimy się 31 w hali Pałacu Młodzieży na Hero Boxing Fighters 3.
Tak, ślicznie dziękuję za zaproszenie. Będę oczywiście obecny. Bardzo dziękuję, że będę mógł uczestniczyć w takim wydarzeniu. Zapraszam wszystkich, pamiętajcie, Hala Gumniska, blisko mnie. Hala Gumniska, 31, w Halloween, o pięknie.
Pierwszy Halloween.
<laughs> Hero
Hero Boxing Fighters 3.
Fight, tak. A jeszcze korzystając z okazji, zapraszam na jutro, godzina 9, otwarty trening, otwarte seminarium z James Ali Bashirem. 9, ulica Przemysłowa 4C, Centrum Sportów Rakietowych, który nas tu gości od 2 lat, gdzie mamy tutaj klub, tak, wspaniała robota pana Janka Adamczyka, menadżerów tego lokalu, tej siedziby, więc naprawdę jest kawał sali, gdzie można robić naprawdę fajne rzeczy. Zapraszam.
Pozdrowienia jeszcze raz prosto z Global Boxing Tarnów. Trener Aleksander Maciejowski. Dziękuję, trenerze.
Dziękuję bardzo.
Gala Hero Boxing Fighters 3 Jungle już 31 października w Tarnowie. Wydarzenie, którego nie możesz przegapić. Walczymy dla Krystiana.